Dobra, bo już mam dość tego hałasu. Rozpakowujemy filtry. Witam. No, kurde, mam trochę teraz hałas, bo to jest stare Sunsuny, jakieś bardzo głośne się, ten zwłaszcza. Albo tak mi się wydaje w pokoju. Tutaj mam JUB 01 z lampą UV, która trochę klaruje tą wodę. <clears throat> Akwaria są z tego regału, co kupiłem po akwarystycznym sklepie. Bardzo zapuszczone, mają bardzo dużo kamienia. Ja tutaj tak z wierzchu trochę przetarłem, znaczy w środku skrobakiem, ale tak delikatnie i to filcem, żeby nie porysować tego, bo ja to będę musiał chemicznie oczyścić dopiero jak się przeprowadzę. Na wsi, na podwóreczku, szlaufikiem, elegancko. No w bloku to wiecie, nie ma sensu. Zresztą tutaj mam tylko jedno z trzech akwariów. No i rozpakowujemy paczuszkę. Kupiłem też Sunsuny, ale trochę inne, wiecie? Dobra, jakieś tam faktury. O takie dwa wariaty kupiłem. Słuchajcie, to mi kosztowało 50 zł te dwa. JF 160 Sunsun. Taki wynalazeczek. Duża powierzchnia filtracyjna, podoba mi się to. Zobaczymy, jaką będzie miało moc i jaki będzie hałas, bo ja śpię, słuchajcie, z zatyczkami do uszu. Bo kurde, nie mogę spać. Tu 70. To widać, że przeprowadzka u mnie <laughs> pełną parą. Dobra, znaczy teraz trochę spowolniło, bo teraz już po prostu czekam, aż już ewidentnie się przeprowadzę. Parę spraw muszę tam na miejscu załatwić, nieważne zresztą. No i tak to wygląda. Także rozpakowujemy, patrzymy, co to jest. No i patrzymy, co jest w środku. W środku są dwie buce, bo już wcześniej zajrzałem. I to takie długie. O cholera, o cholera. Ja tu będę musiał wody dolać do tych akwariów. Specjalnie nie dolewałem do końca. Aha. To jest cały motor, tak? To jest cały motor. 3 waty ciągnie, słuchajcie. <laughs> Kurde. Podoba mnie się. Może nie będzie mocno bulgotać. Dobra, wiecie co? Ja to sobie złożę dwiema łapami i nagramy, jak to kurde tutaj działa. Te filtry i tak mi się przydadzą prędzej czy później. Dobra, wydaje mi się, że złożyłem na podstawie tego rysunku, bo tu kurde żadnej instrukcji nie ma. A jak chcesz wężyk, to se dokup. Ale powiem wam tak, no kurde, 25 zł za taki filterek to jest mało. Zobaczymy jeszcze, jak to pracuje po prostu. Także dobra, bierzemy się do montażu tego filtra.
Dobra, lecimy dalej, słuchajcie. Wziąłem, wypłukałem te gąbki. W sumie cały filtr powinienem wypłukać, ale dobra. Może przeżyją te ryby, co? Okej. Wsadzamy filtr do wody. No, przystawki trzymają pomimo tych zakamieniałych szyb. Trochę mnie poniosło. Zaraz. O, dobra. Trochę do góry damy. No i spoko. No i spoko, siedzi filtr. Podłączamy do prądu. Podłączamy do prądu. Woo, działa, słuchajcie. Ja cię, działa i to cicho działa. Ja wyłączę tego wariata, tego Sunsuna starego. A, teraz jest na twardo. Wszystko, prowizorka goni prowizorkę w tym momencie. Jeszcze bulbulator tu jest włączony. O, jakby kurde. No. Jakby ktoś sobie sikał. Dobra, przy takim czymś mogę spać. W końcu będę spał bez zatyczek. No. Ciekawe jak z wydajnością tych filtrów, jak one ciągną. Coś tam chyba ciągną. No i coś napowietrzają. Dobra. I teraz analogicznie zrobię to samo z karasiami. I tyle. Dobra. To się biorę za robotę w takim razie. Dobra, napowietrzają. Znaczy napowietrzają, coś tam napowietrzają i coś tam filtrują. Nie wiem, jaką to ma wydajność, ale jest zdecydowanie ciszej. Ja w końcu będę mógł normalnie spać. <laughs> Hehe. Dobra. Tak to wygląda. Zajmuję całą tylną ścianę. Zobaczymy, czy ryby będą zadowolone. Fajnie, że coś tam napowietrza i fajnie, że można to dać pod wodę i dać szlaufik. Jeszcze nie próbowałem, bo nie, no jakoś nie próbowałem, dopiero co założyłem, nie? Ale to też będzie opcja ciekawa, chociaż to chyba słaby będzie, jakiegoś chyba ciśnienia wielkiego nie ma. Przecież jak na 3 waty, to powiem wam, daje radę to. Zobaczymy. Fajnie, że teraz mam czas sobie to przetestować, bo gdyby to się okazało jakieś wydajne, To może zamiast centralnego takich obu nawsadzą. Ciekawe, co ile się zapycha. Bo jak te Aquaele Pat Mini, to powiem wam, trochę za często trzeba je czyścić, te filterki. Chociaż dla Pat Mini też jest identyczne rozwiązanie z takimi dwoma bufonami, kurde, gąbkowymi. I też ktoś mi tam polecał już od was. Także dzięki, każda rada jest bardzo cenna. To jest Sunsun JF-160. Jeżeli macie jakieś doświadczenia z tym filtrem, to mam takie pytanka, jak co ile je trzeba czyścić, w jakich zbiornikach je stosujecie, jaka pojemność, ile ryb. No widzę, że łatwo się je czyści, dostęp do wirnika jest bardzo prosty, prostszego jeszcze nie widziałem. No i przede wszystkim jest cichutko. Pytanie, czy to da radę napowietrzyć taką liczną, kurde, ekipę. Bo ta moja załoga to tutaj jest spora, a myślę, że w przyszłości no będą głównie krewetki, ale też na pewno niektóre z tych segmentów będą jeszcze bardziej zarybione niż ten. No dobra, nie ma co bić pianę. Pożyjemy, zobaczymy. Na razie mam takie rozwiązanie. Za 5 dych święty spokój. Fajnie. Dziękuję za oglądanie i proszę o komentarze odnośnie tych filtrów, bo to jest dla mnie bardzo istotne. Cześć, pozdrawiam.